Cześć, ja jestem Adi, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Życia Młodego Rolnika. Odcinek siedemdziesiąty chyba czwarty bodajże, tak mi się wydaje. I tak, witam was w grze Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia dwa. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie rozsiewać wapno oraz orać pole po ziemniakach, tak, na którym wyrzucaliśmy obornik, tak. No i my dzisiaj sobie zaczniemy od rozsiewania nawozu, yy, nawozu, no wapna. Rozsiejemy sobie pierw wapno. No niestety przyczep sobie nie zaciągam. Czy przyczepy sobie nie zaciągam z wapnem na pole, no bo to, to jest kawałek. No to tam z dwa, trzy razy się przejedziemy i tyle z tego. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czyli rozsiejemy sobie wapno i w kolejnym odcinku sobie ładnie, elegancko, ładnie, elegancko zasiejemy pszenicę. Tak, żeby na yy, kurczę, no i już pomału, pomału, a ja szybko i szybko. Nie wiem, na czym skończyłem mój wątek mówić. No ale powiem tak, że no w następnym odcinku będziemy już siali pszenicę. Tak. Nie no, trzy kursy i mamy rozsiane, rozsiane wapno. No bo zrobiłem szerokość dwadzieścia cztery metry. No i co, w następnym odcinku będziemy sobie siali już pszenicę. Powoli. O-, oczywiście w, w te zawapnowane pole będziemy sobie siali tą kuku-, kukurydzę, kurde, pszenicę. Już, już mój mózg trochę nie funkcjonuje po tym live'ie. No, po prostu jestem przemęczony. I tyle. No i jak zasiejemy sobie pszenicę, no to już chyba będziemy brali się za odcinek zimowy na live'ie. W piątek powinienem ogarnąć tą serię do końca, przygotować ją tak, jak powinna być do sprzedaży. Znaczy, no wiadomo, mam sprz-, na live'ie sobie sprzedam gnojowicę oraz obornik.
Także tyle dobrze będzie. No i pewnie sobie zaoramy te pola koło domu, te tutaj po łące, co było talerzowane. No bo po prostu nie zd-, nie zdążę. No a nie chcę was kolejnym odcinkiem z orki męczyć. To by było bez sensu. A tak, to na live sobie na spokojnie z wami pogadam i zrobimy robotę. Jak widać, cały czas mamy dwadzieścia tysięcy na koncie. Zobaczymy, jak długo jeszcze się utrzyma ten stan konta. No bo na wiosnę na pewno już ubyje, u, ubędzie nam, ubyje, nie wiem, co ja żem powiedział. Ubędzie nam trochę pieniążków, trochę bardzo pi-, yy, ubyje. <laughs> Odejdzie nam pieniążków, no bo pojawi się nowy nabytek, jakim będzie kombajn. A nowy kombajn, no to będzie już coś pięknego, tak to mogę nazwać. Tak, to będzie coś pięknego. Dobra, tu sobie poprzeczniak zrobimy zaraz, jak przyjedziemy ostatni raz. Nie, w sumie jeszcze dwa razy przyjedziemy. Kurde. Kombajn już mam wybrany, tylko czeka do zakupu. Ale to jeszcze pieniążków, no trochę nam brakuje, no wiadomo. Może sam header byśmy kupili za te dwadzieścia tysięcy. Nie no, śmieję się. Ale no jeszcze nam trochę brakuje. Także mam nadzieję, że jak najwięcej zarobimy pieniążków z sprzedaży pszenicy oraz rzepaku, żeby nam jeszcze coś zostało na jakiś nowy, nowy nabytek. No, chociaż żeby jeszcze dokupić przetrząsarkę, no bo tą moją malutką przetrząsareczką coś robić. Czy no spoko, jak je, jeździsz, jak po prostu nie ma tak dużo roboty. No ale jak jest bardzo dużo roboty i trzeba, no, no nie trzeba szybko, szybko, tylko no trochę nadgonić robotę, no to tą małą moją przetrząsareczką, no to nie nadrobimy jej. Taka prawda. Także chyba będziemy musieli z nią się pożegnać.
Też, tylko że to dopiero po zakupie kombajnu będę wiedział na sto procent, co się z tą przetrząsareczką zrobi. Bardziej, a bardziej stanie. Bo jak się staną dobre rzeczy, no to będzie mi bardzo, bardzo miło. No bo roboty mniej. <clears throat> No wiadomo, też chcę na odcinku jak najwięcej zrobić, żeby nie robić poza odcinkiem. A tych odcinków z jednego sezonu, no to nie chcę nawalić tych odcinków, że ho, ho, ho. No bo już wam mówię, mamy piąty sezon, a mamy siedemdziesiąty odcinek. No to średnio już wam, już wam liczę gdzieś około czternastu odcinków na sezon. siedemdziesiąt dzielone na pięć. No, prawie piętnaście odcinków na jeden sezon, także to jest bardzo dużo. A pomiędzy sezonem a sezonem nic się tak za bardzo u mnie nie zmienia. No oprócz tego, bo ten jest jakiś wyjątkowy sezon. Bo nie dość, że kupiliśmy pole, to kupiliśmy pług, kupiliśmy ciągnik. Dobra, tu sobie poprawimy zaraz. No to kupiliśmy sobie ciągnik. Gruber oczywiście, no bo tak, lecimy cały czas ten sam sezon. Gruber. No i agregat uprawowy. No agregat po prostu kupiliśmy też. Nówkę sztukę. Akurat agregat i pług to jest nówka sztuka z, z, z salonu. Także jednak trochę się rozwinęliśmy. No ale w następnym sezonie, raczej ogólnie jak kupimy kombajn, to to już będzie w ogóle rozwinięcie takie, że szok. I możliwe, że kupimy jeszcze jedno pole. To wtedy będę musiał się rozglądać za jeszcze jednym większym ciągnikiem na moi, na moje gospodarstwo. No i też pomyśleć o rozbudować tego gospodarstwa. No bo wiadomo, tu jest wiata, no ale by się sprzedał jeszcze jeden garaż. No dobra, może wi-, wiata może stać w sumie. Mi ona aż tak nie przeszkadza. No ale Proszę, drodzy państwo. No nie powiecie, żeby się nie sprzedał tutaj jeszcze jeden garaż, chociaż żeby maszynki poscho-, pochować. No i z tej wiaty by się ulotniły te maszyny. I tą wiatę byśmy sobie przenieśli. No gdzieś bliżej obory, żeby składować w niej ten, mm, jak to się nazywa? Mm, baloty. Słomy. Słomy tego siana. Kto wie, może kupię kiedyś paszowóz i jeszcze kiszonkę będę robił na tej serii. No ale tak jak robimy same siano, to też jest dobrze. No bo to du-, w sumie na tym sianie dużo nie tracimy. No bo co, te jedno pole, no to o Jezu. No a te jedno pole z tym sianem mi daje pieniążków w sumie do sezonu, na sezon to tak jakbym sprzedał trzy byki, tak? W jednym sezonie. Cztery sprzedaję. No to jest gdzieś około dwunastu tysięcy, tak? Łe, to zrobimy na raz. To jest najśmieszniejsze. My to zrobimy tutaj na raz. Tu sąsiad też widzę rozrzucił wapno, tylko że mu chwasty wy-, wyszły na polu. A u mnie jeszcze nie, bo to jest świeżo pogruberowanym. Wiadomo, że tu będzie trzeba, dobra, już skończyliśmy rozsiewać nawóz, yy, wapno. Wiadomo, będę tutaj musiał opryskać na chwasty te pole, no bo nie było orane. No i wyjdą mi te chwasty. Jakby nie, jakby było orane, no to by nie wyszły. No ale chciałem zaoszcz-, chcę w ogóle zaoszczędzić za, na czasie. Yy, zaoszczędzić na czasie, czyli te parę odcinków oszczędzić. No to widzicie. Później sobie odrobi-, i tak i tak odrobimy ten odcinek pryskając. Chociaż nie wiem, czy czasem nie będzie tak, że będę rezygnował z tych chwastów i w-, po prostu je wyłączę. Będzie więcej, no nie będzie dodatkowej roboty na odcinkach. Szybciej może się rozwiniemy.
I nie wiem, czy czasem nie zmienię sobie z no, pozio-, poziomu łatwości na łatwy, bo gramy cały czas na normalnym. Chociaż te, teraz to już mi takiej różnicy nie zrobi. No bo jak za-, zacząłem się, jak to można powiedzieć, zacząłem się rozwijać, no to będę się rozwijał cały czas. Dobra, wyjechaliśmy tak na pewniaka, bo nawet się nie rozglądałem. sześćdziesiątką też się nie rozglądałem. Także <laughs> jestem hardcorem, można tak to powiedzieć. My sobie pojedziemy. Ojo. Kurczę, już spanie mnie do-, bierze. Ale nie, twardo, twardo trzeba nagrać odcineczek, żebyście mieli co obejrzeć w czwartek. Tak, w czwartek o godzinie szesnastej zero zero. Także jak ktoś ogląda w sumie w tej minucie, to miło mi bardzo. Pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają tą minutę. Mhm. Minuta, w której M T Z-em dojeżdżamy sobie do pola. Wiadomo, drugi... Co? Patrzcie, ja mogę w M T Z-cie sobie otworzyć. Kurde, mam go tyle czasu i dopiero sobie ogarnąłem, że mogę sobie otworzyć ten... Jak to się nazywa? No... Dopiero się ogarnąłem, że mogę sobie otworzyć dach na N. Także ś-, śmiesznie, nie? Bardzo śmiesznie. Dobra. My sobie zaczynamy orać. Zobaczymy, jak długo będziemy orać te jedno pole. Czyli w sumie to jest ostatni odcinek z orki na... Znaczy nie na kanale, tylko w tym sezonie. No bo już nic więcej nie będziemy orać. No wiadomo, na odcinku, bo, no, bo poza odcinkiem będę orał tamte pole koło domu. Ten najbliżej domu. Tam gdzie była łąka i ziemniaki. No to ja sobie zaoram.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra. Ich... No właśnie, jak ktoś jeszcze to ogląda w tej minucie odcinek, to napiszcie mi bardzo... No po prostu napiszcie, czy chcecie, żebym... Mm, czy miałbym zmienić poziom trudności gospodarstwa, bo tam coś powiedziałem chwilę temu o tym, tylko że jestem tak trochę już zaspany, że nie kontaktuję i nie wiem, co ja żem powiedział. <laughs> Takie, no śmieszne uczucie po prostu. I po prostu chcę się zapytać, czy nie zmienić tego z, norma-, z poziomu normalnego na ła-, łatwy. Wtedy byśmy szy-, y, trochę więcej zarobili pieniążków, wiadomo, po tej sprzedaży trochę więcej byśmy no po prostu sobie zarobili tych pieniążków w sezonie. Za ziemniaki, jak i za po prostu wszystko. Mhm. Byśmy szybciej sobie kupili pola. Wiadomo, nowe ciągniki, nowe wszystko. Czy tylko takie pytanie zadałem. Tak, pług ora. A czyli M T Z opuścił pług na dół, bo myślałem, że M T Z, że M T Z nie opuścił na, na dół tego pługa, tylko bo tak le-, lekko sobie szedł. No, ale to tylko tak wyglądało. Nie no, kurde. Jakbym miał drugą osobę do grania, znaczy do grania, no do nagrywania po prostu tych odcinków, ogarniania tego save'a, no to wiadomo, na tym poziomie normalnym bym dał radę szybciej się rozwinąć, no bo znaczy po prostu nie szybciej rozwinąć, jak i po prostu szybciej by sezon leciał. Bym tylu odcinków nie nagrywał.
No ale może ta seria nam zosta-, <laughs> może ta seria zostanie do końca farminga. No to bym się trochę pośmiał, bo w farmingu dziewiętnastym na moim tym drugim kanale, jak zrobiłem serię Życie Młodego Rolnika, to ona została przerwana przy odcinku pięćdziesiątym szóstym chyba, jak już kupiłem sobie kombajn. No, tam kombajn kupiłem. Pamiętam, tam też Ursusa chyba, raczej Zetora miałem. dwanaście zero czterdzieści pięć, coś takiego. Ur-, Zetor sto dwadzieścia czterdzieści pięć, chyba tak. Coś takiego. Kurczę, to były czasy. Tylko że nawet nie, y, chyba przerwałem serię, no bo też ona się dłużyła, dłużyła, do niczego nie dochodziłem na niej. Tam to już w ogóle trochę się poddałem. No bo tak, to trochę dziwne jak na mnie, że się poddałem. No ale tam już nawet z... Bo tam startowałem ogólnie na poziomie gospodarczym trudnym, nie? I wtedy... I wtedy trudny, no to naprawdę trudny był. Teraz gram w sumie na normalnym, no to tak... Jestem uparty i chcę się tutaj rozwinąć. <laughs> I tyle jest u mnie w temacie na tej serii. O to chodzi. Znaczy no. No wiecie o co. O co mi chodzi. Tam po prostu już nie wytrzymałem. No bo nic, kompletnie nic nie mogłem kupić. No kupiłem sobie <laughs> no, na ostatni sezon pług trzyskibowy obracany. Tylko że tam był chyba agro, Agromasza, a nie Pöttingera. Chyba talerzówkę i to wszystko. Tylko że tam było tak, że przez pewien czas, przez jakieś tam sezony wcale mi nic z pola nie dochodziło oraz nie dochodziło nowych nabytków, a tutaj cały czas nowe nabytki są. Pola, no wiadomo, nie docho-, nie dochodzi, nie dochodzą. Co najwyżej no te pole tutaj doszło. No ale już Po kombajnie, no nie powiem, bo kupię jeszcze jedno pole tutaj, nie? Tylko się zastanawiam cały czas, no bo nie powiem, na tej mapie są drogie pola, ale jak kupię, no to kupię już takie, że powinno być git. No jak widzę, że gdy wapnowałem pole, była jedenasta minuta i zdążyłem zwapnować pole i z-, zdążę zaorać do trzydziestej minuty tutaj te pole, to ja nie wiem, co się dzieje. Po prostu no teraz mi te prace szybciej idą. No wiadomo, na zago-, na półzagonowym to zanim rozorał środek i później dojeżdżał z jednego końca na drugi, no to by trochę zajęło. A tutaj jak jeździmy sobie raz przy raz, fajnie, że zamknąłem oczy na chwilę, znaczy przymknąłem oczy na chwilę i ciągnik, ciągnik se sam, znaczy no, nie zrobiłem mijaka. Nie, że ciągnik sam zrobił mijaka, tylko ja zrobiłem mijaka. Kurczę, jutro na ósmą do szkoły, jest godzina dwudziesta czwarta. Także czadzior. Ogólnie to chyba nie zmieniłem nawet bitrate'u, znaczy no tego, jak to się nazywa, ustawienia w O B S-ie. Wyjścia jest cały czas dwa tysiące tego. Yy, przepraszam, no to sobie zaraz to już ustawiliśmy na tyle, ile zawsze ja mam. No niestety ten odcinek po prostu nie będzie miał rewelacyjnej jakości. Ja pomiędzy streamami a normalnym nagrywaniem niestety muszę sobie zmieniać, no bo wiadomo, mój internet nie uciągnie tak, a jak nagrywać, no to nagrywać w jakiejś dobrej jakości, bo i tak i tak farminga gram na cztery K na monitorze, który, który nie obsługuje cztery K. No to jest takie pogmatwane, no ale po prostu jak ktoś ogląda mnie na telewizorze cztery K, no to kurde.
Tu trochę rzepaku wyorałem sąsiadowi, no ale chyba się na mnie nie obrazi. Pewnie powie, a nowy jakiś ziemniaki tutaj miał i, i tam lekko zajechał, no to pal licho z nim. <laughs> Nie no, świruję trochę. Wiadomo, jakby to było prawdziwe życie, to bym od razu zadzwonił, powiedział taka i taka sytuacja. I bym powiedział, że zapłacę za straty albo poprawię coś. Tyle. Dobra, teraz tutaj poprzeczniak zrobimy na dwa razy. No to czemu pług mi się... M T Z już też coś w M T Z szwankuje z podnośnikiem. Ma bardzo wielkie problemy z tym podnoszeniem czasem. Także no. Otworzymy sobie yy, dach, uchylimy, no bo trochę ciepło się zrobiło w tym M T Z-cie. Bo już się zagotował prawie. No jo, M T Z jeszcze mają zwykłą chodnicę. Jedziemy sobie na sąsiada pole. Ja sobie jeszcze cofnę na moje. Można tak to powiedzieć. Ja ładnie, elegancko przy M T Z-cie się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.